Siemanko, z tej strony BarGal, witam w pierwszym odcinku z gry Farming Simulator dziewiętnaście Polskie Gospodarstwo. Yy, przepraszam, że tak długo nie było nagrywania, bo długo przygotowałem na modyfikację właśnie do tej serii <clears throat> i zajęło mi to bardzo długo, ale już wszystko jest. Dzisiaj nie jest żadnych prac rolnych, tylko pokazanie mojego pięknego polskiego gospodarstwa. Yy, Na tym, ta mapa z modyfikacji nazywa się Starowieś, bardzo fajna mapka. Było jeszcze więcej takich polskich, ale ta mi najbardziej przypadła do gustu. Ym, I pokażę Wam dzisiaj, jakie są te wszystkie osiągniki, całą gospodarkę, pola i tak dalej. Dobra, zacznijmy od tutaj całego miejsca. Tutaj jest nasz dom do spania z przyczepa, a tu jest silos, który mamy cały wypełniony. Tutaj są ciągniki z kraszerkiem do mycia. Tutaj jest Zetor. On jest do siewnika. Zaraz pokażę Wam, jakiej on jest firmy. Bardzo fajny ciągniczek. Bardzo fajnie się im jeździ. Taki stary, piękny. W środku tak wygląda. Myślę, że nawet fajny. Tutaj jest Ursus yy, dziewięćset cztery. On jest do, dokładnie do tych prac, yy, jeśli chodzi o belki. Yy, Te, bardzo fajny ciągnik, jest największy na moim gospodarstwie. W środku się tak prezentuje, jak normalny stary ciągniczek. Bardzo fajny, wszystko to jest ładnie zaparkowane. On jest do owijarki, do, do zbierania bel i do robienia bel. Więc on jest, jeśli chodzi o te belki. Ten ciągnik jest yy, yy, do przyczepy i do zajmowania się zwierzętami. On ma dwie. Naprawdę też fajny ciągnik. Właśnie ten tylko miał do tura wejście, więc taki akurat wybrałem. W środku ma taką gałeczkę do kręcenia. Ma tutaj miejsce dla nie jednego. No i tutaj ma dużo przycisków, a głos ma bardzo wielki. No i tur jak zwykle normalny.
Jeśli chodzi o zwierzęta, to mamy tylko kury, bo na początek się dostaje. I tylko nakarmiłem je, żeby, żeby się rozmnażały i jajka się robiły. Wiecie jak to, żeby ten... Nic to innego nie robiłem na tym serwerku, tylko przygotowywałem go do nagrywania. Ok. Ten ciągnik jest yy, do wożenia zwierząt, do sprzedawania i przywożenia. Yy, taki nawet mały, bo po co większy. Yy, no i to wszystko o nim. On jest podobny do tego, tylko że mniejszy. W środku się tak samo, tylko że tutaj jest inna kierownica i inne wyposażenie w środku. Więc mi się bardzo podoba, jeśli chodzi o taki ciągniczek ursuski polski. Yy, wszystkie te ciągniki, prawie wszystkie, są z modyfikacji na ModHubie. Z Polska Paczka, bardzo fajna modyfikacja, bardzo polecam zainstalować. I ten ciągnik jest do kultywatora. On jest jednym z najlepszych, przynajmniej dla mnie. No i tutaj ładnie wyposażenie, jedzie sobie tak. Tu w ogóle dużo było yy, rzeczy, żeby można było sobie wybrać kolor tego, tego, bez kabiny. Ja wybrałem z kabiną. Tutaj jest yy, zagroda dla krów. To jest takie ozdobne, ale to też jest kupione. Yy, dobra, tutaj o w tych, tutaj i tutaj. Tutaj jest kultywator, taki yy, fajny. A do siewnika nie znalazłem żadnej dobrej modyfikacji, więc wybrałem początkowy, który się dostaje w Farmingu dziewiętnaście. No i zamykamy. Teraz przejdźmy do drugiej części, do drugiej części gospodarki. Tutaj jest przyczepa, no jak już mówiłem. Tutaj jest taki wjazd, do którego właśnie jest drugie wejście, drugie przejście do gospodarki. No i tutaj są właśnie kury. Tutaj jest przyczepa yy, do wożenia zwierząt. No i tutaj jest nasz kombajn Claas. Naprawdę fajny ciągnik. Yy, naprawdę fajny kombajn. Pewnie wszyscy będą pisać, dlaczego nie Bizon. Po prostu chciałem jakąś modyfikację zainstalować. Tutaj jest właśnie sprzęt do belek.
Tutaj jest piękna owijarka. Do niej żadnych modów nie szukałem, bo taka mi się podoba. No i kolor wybrałem różowy. Myślę, że fajny. To już jest z modyfikacji, nawet można podnieść. No i bardzo fajny do podnoszenia jednych belek. W Polsce dużo osób się taką posługuje, z tego co widziałem. No i owit, no i bel, do robienia belek. I ona jest bardzo fajna z modyfikacji kuchni. Myślę, że bardzo fajna. Mama! A nagrywam! Za chwilę. Dobra. No i to prawie wszystko. Jeszcze tutaj sobie załadowałem całą pszenicę. Tutaj jest taki easter egg, że tu jest kurnik, a tutaj są króliki. Nie wiem po co. To jest tekstura, która się nie rusza. No i tutaj sobie wysypałem tą pszenicę, żeby karmić właśnie kury. Tutaj jest do jajek, a tutaj jest właśnie, żeby wielkie kury. Brązowy wybrałem i pięć yy, kogutów. Tutaj sam nie wiem, tutaj chyba jest na świnie, ale nie, chyba tutaj jest ten. Bo sam dłużej yy, nie zrobiłem za dużego exploringu, żeby wszystko z wami przejrzeć. No i pokażę wam jeszcze pola i to był taki krótki odcineczek. Dzisiaj nagram też pierwsze żniwa. Na polu chyba trzydzieści jeden. Tutaj jest dla świnek, z tego co wiem. Tutaj są żadne jeszcze pola, tylko tutaj jest pole kukurydzy. I napiszcie, co mam z tym zrobić. Wypożyczyć kombajn, czy bardziej po prostu skultywatować. I sześćdziesiąt osiem. Też y, fajne pole, długie, ale małe. Tutaj jest taki stawik malutki, którego na mapie chyba nie widać, na tej mini. Tutaj jest pole sześćdziesiąt siedem, tutaj sześćdziesiąt osiem. Tutaj yy, yy, ładnie skultywowane. Ja nie tego nie robiłem, tylko od razu się pojawiło. No i yy, żniwa, gotowe do żniw, trzydziestka jeden. Yy, tu będą żniwa owies. U, owies. Yy, takie małe pole, ale bardzo fajne, fajne. Tutaj mamy bramę. No i to wszystko w sumie, co jest na tej gospodarce, więc myślę, że to koniec w tym odcinku, więc na razie.